Hejka, wszyscy, luckyluke77 was na kolejnym odcinku witaj. Tak jak zapowiedziałem wcześniej, czas na odcinek znów z FIFA 365, multipaki, tym razem 3 sztuki za 3 dychy każde. Już pozwoliłem sobie pociąć nożyczkami folię, żeby było łatwiej wyciągnąć zawartość. I to akurat mamy Darwina Nuneza w pierwszym multipaku. No schodzi. Klej ogarnę już po odcinku. Mamy Nuneza. Jeśli chcecie kodzik, proszę bardzo, łapcie. A to na razie na bok. Też czepiamy 150 monet. Jak chcecie kodzik, proszę bardzo. Saszetki do odczepienia. Ja to zrobię poza kadrem. Pierwsze 6 już jest odczepione. Teraz drugi multipack. Limitka z Atletico Mineiro Eduardo Vargasa tu jest. Też łatwo zszedł. Kodzika jak chcecie, proszę bardzo. Bierzcie kody. Do limitki ze 150 monetkami również kodzik, łapcie. Tego multipacka to się przesuniemy. Saszetki z drugiego multipacka wyjęte. Jeszcze został jeden. Trzecia limitką jest Pedro Gonçalves. Tak więc kodzik jak chcecie, proszę bardzo. Możemy pozostałe dwie limitki też pokazać. Będzie Liverpool z Atletico Mineiro i Sportingiem toczył walkę. A pod światło te limitki z monetami to takie trochę pomiędzy ciemnym niebieskim takim. Kodzik proszę bardzo dla Was. No i saszetki odczepiamy. A więc mamy łącznie saszetek aż 18. Więc zaczniemy od zestawu z pierwszego multipaka. Resztę daję. Resztę damy poza kadr.
No i zaczynamy zabawę. Może z rarką uda się coś trafić. Zaczynamy na razie od koszulek Juventusu, second skina. Jest karta z Olympiakosu, Fansik, Matias Valbuena. I mamy Liverpool, mamy Bayern, Sadio Mane, jest Ederson. Ale Liverpool jest, bo mamy Trenta Alexandra-Arnolda z punktem i Kasper Larsen. To jest już ferwar. Więc na razie na prowadzeniu Liverpool. Mamy herb Lecha Poznań. Pięknie. I mamy też Atletico Mineiro, Junior Alonso, Titan, więc punkcik też. Kapitan Busquets z Barcelony. Na kartach zwykłych Pep Biel z Olympiakosu, Tottenham Harry Kane i Olympiakos Paschalakis. I mamy drużynę River Plate na line-upie. Top keeper Milanu Mike Maignan. I Giroud Dominator, też Milan. Mamy Tchouaméniego z Realu Madryt, jest Joel Pereira z Lecha Poznań. I jest Liverpool, Fabinho. Tak więc dwa punkty. Dwa punkty na koncie Liverpoolu. Mamy Sporting. Koszulki, second skin, więc jest punkt dla Sportingu. Fansik z Interu, Barella. A karty zwykłe to Klos z Marsylii, mamy z Bayernu Gnabrego, z Barcelony Rafinha i z Tottenhamu Richarlison. Mamy herb Interu. Jest Liverpool, Van Dijk, Titan. Trzeci punkcik Liverpoolu. Z Marsylii Dimitri Payet, kapitan. Na kartach zwykłych z Chelsea Jorginho, z Olympiakosu Marcelo i Bernardo Silva, Manchester City. Second skin Ajax, czyli koszulki. Fansik z Chelsea, Mason Mount. Dominator z Interu, Lukaku. A Ignacio Fernandez dla Atletico Mineiro, więc dwa punkty. Już mamy. Do tego jest Mike Maignan z Milanu i jeszcze Bayern, Matthijs de Ligt. Więc lecimy dalej.
Mamy line-upa PSG tym razem. Dobra, zoom złapało. Jest karta Giants z Haalandem, ta na dole. Z Manchesteru. City na kartach zwykłych jest Kalulu. Jest kapitan Lecha Poznań, Mikel Isak. Pięknie. I na kartach zwykłych mamy z Bayernu Goretzkę i Makarenkę z Fehervaru. Mamy koszulki Manchester United. Dominator również z United, bo Rashford. A karty zwykłe to De Paul z Atletico, Fehervar Kodro, z Olympiakosu Rabciuk i Mahrez. City. Znaczy może jakaś jaka wpadnie, ale jest Liverpool, 4 punkty. No i wykrakana. Harry Kane. No i pięknie. A niech będzie tutaj. Albo nawet tu go damy. Ponownie kapitan Lecha, Isak wpada. Do tego na kartach zwykłych Borja z River Plate, z Milanu Brahim Diaz i Sporting. 2 punkty. Gonçalo Inacio. Jest line-up z Interu. Z River Plate Maidana, Fansik. Magician z Juventusu, Di Maria. A karty zwykłe to Lisandro Martinez z United, z Milanu Kalulu i z PSG Renato Sanches. Jest Herbik Manchester United, Titan z Lecha Poznań, Szatka. A karty zwykłe to Kimpembe z PSG, Alan z Atletico Mineiro, trzeci punkt. Jeszcze Haaland i City Leao Milan. I od razu mamy Sporting. Mateus Rice ze trzecim punktem na koncie. Mamy ile kartę line-up z Olympiakosu. Jest czwarty punkt dla Mineiro. Guilherme Arana, więc dogonili Liverpool. Fansik z Barcelony. America Garcia. Magician James Rodriguez z Olympiakosu. I jeszcze Clement Lenglet stanęła mu na zwykłej karcie.
Jest herb Atletico. Top keeper PSG Donnarumma. Liverpool, Salah 5 punktów. Z Chelsea Aubameyang, z Realu Tchouaméni i z PSG Vitinha. Jedenastka PSG line-up. Magician Milanu, Theo Hernandez. Na karcie zwykłej Chancel Mbemba. Kapitan z Ajaxu Tadic. Jeszcze Bremer z Juve i Ignacio Fernandez. Tak więc Liverpool i Atletico Mineiro po 5 punktów. Sporting został z tyłu z 3 punktami. Mamy second skill Manchester United. I ponownie Harry Kane. No i może być. Mamy z Lecha Barry'ego Douglasa, z Chelsea Kovacic, z River Plate Barco i z Chelsea Edouard Mendy. No, przydałoby się Rising Stara również trafić. I Liverpool z logem. 6 punktów. Fansik z Lecha Poznań, João Amaral. Titan z Ajaxu, Jurrien Timber. A na kartach zwykłych jest Lucas Ocampos. Mamy z Bayernu Coman. I jeszcze raz Ajax, Jurrien Timber. Saszetki jeszcze zostały dwie. Jest line-up z Interu. Dominator z Club Brugge Jutgla. Mamy z Chelsea Kaja Havertza. Coates, a więc Sporting 4 punkty już. Sołach z Club Brugge i z Interu Lautaro. No i saszetka finałowa. Zobaczymy, czy będzie skończy się remisem, czy może ktoś z dwójki Liverpool Atletico Mineiro wygra. Jest herb River Plate, karta Magician z Jonathanem Claussem, Tottenhamu Lenglet, PSG to Kimpembe, z Chelsea Cucurella i Juventus Danilo. Tak więc wszystkie saszetki rozpieczętowane, tak więc cóż, no Liverpool i Atletico Mineiro współzwycięzcami tego odcinka po 5 punktów. Sporting walczył do końca, ale no cóż, tylko na 4 punktach został. Tylko no, mamy cóż, 3 limitki, z czego Pedro Gonçalvesa mam. No i rarka z Harrym Kane'em powtórzona. Jak chcecie kodzik do niego, proszę bardzo.
No i kody możecie do lipca nadchodzącego roku 2023 wykorzystać, jeśli macie taką potrzebę gry. Tutaj mam z pierwszego odcinka wrzuconego karty trafione. Więc pewnie za jakiś czas pokażę albumik, jak wygląda za jakiś czas w przyszłym roku. Może jeszcze po jakimś unboxingu zobaczymy. Blister, może duża puszeczka jakaś jeszcze kolejna wpadnie, albo ma dwie małe. No zobaczymy. A, jednak Liverpool za 6 punktów bym niezłą gafę uczynił. Więc Liverpool 6 punktów, więc Liverpool jest wygrany. 6 punktów, z czego po 3 na 3 rozkład, jeśli chodzi o karty zwykłe i świeciaki. W przypadku Atletico Mineiro 5 punktów, z czego 3 karty zwykłe i świeciaki 2. Dwie karty zwykłe, 2 świeciaki Sporting. Czyli jednak to Liverpool wygrał stawkę z 6 punktami. Atletico Mineiro z 5, Sporting z 4, więc cóż, no tak wyszło jak wyszło. No zobaczymy. Tak jak mówię, na przyszły rok już nadchodzący za jakiś czas odcinek z albumem, jak wygląda już. A w albumie będzie także jedna strona na karty zwykłe, druga na karty specjalne, gdzie kapitanowie będą i z tyłu te goldy, gdzie są game changerzy i tak dalej. No na pewno będę chciał jakiegoś też upolować Rising Stara, bo wiadomo, że taki Rising Star jest kart 9. Jest jeszcze Top Keeper Donnarumma trafiony, między innymi. No tak poza tym, cóż, Dominatory, no Giant Haaland jeszcze trafiony był. No jeszcze Top Keeper Maignan trafiony też. A do tych kart Giant wracając, to jest karta dolna z Erlingiem Haalandem. Będzie jeszcze karta na środku i na górze. Z lewym i Karimem Benzemą będzie to identyczna sytuacja. A więc co, łapeczki w górę zostawiajcie, subiki klikajcie. No, żeby w przyszły rok wejść z liczbą subów około 300 i że w przyszłym roku no, tych subów pojawiał się jeszcze więcej. Tak więc do zobaczyska następnym razem. No i piszcie, jakie wy limitki upolowaliście w multipakach.